A co, doda co dodali nowego?
Mm, te railguny, czyli te, te lasery, te rail, railguny były za mocne, oni troszeczkę zmniejszyli ich wartości.
Aha, okej. Okay. Aha, a jeszcze inaczej. A tam mogą być pojazdy różnych wielkości?
Tak, możesz sobie zrobić, kurde, naprawdę duże, tylko ograniczenia są tego typu, że, że to znaczy co poziom, twój poziom dostaje możliwość większej ilości położonych klocków. Może więcej klocków położyć, o, tak.
Aha.
To się nazywa C P U, C P U, potem F P flop, inaczej po prostu im twój level wyższy, tym więcej klocków możesz położyć, ale ym, magia tego jest tego typu, że, że jak położysz przykładowo jeden klocek za dużo, to już ci wskakuje na wyższy tier. Klucz do tego tieru.
To jak ja to mam określić?
To będziesz widział, włożysz jakąś rzecz, skoczy ci tier na wyższy, nie będziesz chciał, to usuwasz tą rzecz, albo jakieś inne rzeczy, które i kładziesz im tą rzecz, kombinujesz tak, żeby, żeby odpowiednia ilość tych klocków C P U ogólnie uzyskać.
No, czyli powiedzmy tak.
Każdy klocek ma jakąś wartość C P U. Przykładowo jakiś konkretny laser ma, przykładowo mówię teraz dwadzieścia cztery, klocek zwykły ma jeden.
No.
No, zwykły każdy klocek ma jeden C P U wartość, a o, różnego, różne typu, typy innych modułów mają różnie. To pięć, to, to dwadzieścia, no to nie wiem, osiemnaście, czternaście, w zależności od typu i od wyższego levelu tego klocka.
A jest tak...
Bo... Mhm.
Mów, a jest taka opcja jak...
User joined your channel.
Yy...
Cześć Beatka.
Jest taka opcja jak jebanie twojej matki w kakao, ty skurwysynu pierdolony.
A, ty na neta to wrzucimy, zobaczysz.
Dobra.
Twoja stara to kurwa.
Ehm...
Ty, ja to nagrywam, wiesz?
No i silniku.
Spoko, spoko.
Ale będzie pizda, nie? Zobaczysz.
User left your channel. User joined your channel. Your channel.
Kurwy!
User left your channel.
Dobra, to zatrzymam, sobie to potem wrzucę. Zrobimy jeszcze raz. Hmm.
Tylko